To jest już ostatni kawałek.
Raperska?
Raperska rzeczywistość, czyli raperska rzeczywistość od siedmiu boleści.
Raperska rzeczywistość i piosenka od siedmiu boleści. To nie jest piosenka o miłości, to nie jest piosenka o pieniądzach, to nie jest piosenka o namiętności, a już na pewno nie o ludzkich żądzach. To nie jest! To nie jest!
Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy, bo tutaj wszystko toczy się szybko,
bo to jest prawdziwe życie ulicy, bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy, bo tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Uwielbiam
wysadać parówki w cieście, na mieście, mówią na mnie D J dwieście. Czy ciekawi jesteście? Dlaczego spędziłem noc w areszcie? Bo mnie złapały pały na mieście. To jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie
ulicy. Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy, bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy. D J Kokoty tak na mnie wołają, w szkole też tak na mnie wołają. Wszyscy mnie tu dobrze znają. Yo! Wczoraj zostałem raperem roku, bo noszę spodnie nisko w kroku. Mój kumpel ma ksywkę bloku i on też nosi spodnie nisko w kroku.
Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy.
Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy.
To jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy.
Bo tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe Życie ulicy!
Wożę się po mieście furą, adidaskami i nową komórą. Pytacie więc, czemu jest mi ponuro? Bo właśnie zerwałem ze swoją rurą. Moja dupka ma nogi do ramion, ale kaszalot na nią wołają. Wszyscy ją dogłębnie znają, bo puszcza się ci ma na lewo i prawo.
Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy, bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Moja stara ma duże okulary, lecz nie aż tak dużo jak mój stary. On ma bezpieczne, przeciwsłoneczne. Moja mama ciągle biega, najpierw praca, potem dom, ale ze wszystkich matek najbardziej kocham ją. Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy.
Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo to jest prawdziwe życie ulicy.
Bo tutaj wszystko toczy się szybko, bo to jest prawdziwe życie ulicy. Bo to jest prawdziwe życie ulicy. Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość, bo tutaj wszystko toczy się szybko.
Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość,
bo to jest prawdziwe życie ulicy.
Tutaj wszystko toczy się szybko,
bo to jest prawdziwe życie ulicy. Bo to jest prawdziwa raperska rzeczywistość. Choć jesteśmy genialnymi raperami, w tym freestylu nie ma żadnych treści, więc słuchajcie, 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 ziomale freestylu od siedmiu boleści.
Raz, dwa, sześć, siedem, dziewięć, no, właśnie.
To by było na tyle. To by było na tyle.